Witam w dzisiejszym odcinku, ja jestem w Sosie Klops i Bedwars bez zabudowy łóżka, część druga. Lecimy z odcinkiem. Mium. Dobra, pierwsza runda. Lecimy. Dobra. Zostawcie łapeczkę i subika, bo wbijamy dziesięć subskrypcji, a już jesteśmy w ponad połowie. Myślę, że do końca tego roku uda nam się. Co ja robię, co ja robię? Zapomniałem, że przecież gram bez zabudowy łóżka. Goście, można już jechać. Jakiś nubek, oby nubek, błagam nubek. Tak, nubek. Marnuję T N T. Zamiast, zwyk... Zamiast zwyczajnie się dobridżować. <clears throat> Dobra. Uh. Refilek. Teraz spróbuję w, w jakiś nubowy sposób mnie zniszczyć. Sam jestem nubem, ale on jakimś większym. Bro. Bruch. <laughs> E, co ona robi? O, ma, ma chłopa. Ja na tym skorzystam. Siema, różowy! Nie no, on ma zenchantowaną! Dobra, lećmy. Może tym razem pójdzie lepiej. I możliwe, że w tym odcinku nam się uda. Dobra. Nie no, ja nie wierzę we mnie. W życie nie wierzę. Kupiłem miecz, a miałem kupić wełnę. Błagam, żeby nikt na mnie nie dojeżdżał, a zapewne ktoś to robi już. Dobra. <laughs> Ninja bridge'uje się, bo mam ten kamienny miecz. To bym zapewne spróbował i bym się zwalił po trzech blokach. Tak to ja. Jestem totalnym nubem. Diamencik. Nikt nie idzie na mnie? Nie idzie. Ej, bo ja mogłem na tamtego pójść. Wywalić jakiegoś firebola na niego. A nie, tutaj się bridge'uje ciągle. Co ja robię? I on teraz na mnie będzie jechał, zgaduję? A. Nie ma go w bazie. Fajnie, fajnie.
Nożyce, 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 nożyce. Narzędzia, narzędzia. Całe nożyce. I co jeszcze? I fireball może. On tu jest. Poczekam aż. Błagam, pójdź sobie stąd. Dobra, robimy mu S S. No i będzie jechał na mnie. Bo czemu miałby tego nie robić? Jacy ludzie są. Kiedy most mi dobudował? Ja podziękuję. No i coś, czym miałem mu zniszczyć łóżko, już nie mam. Nie no, on i teraz mi idzie kupić fireballa jakiegoś. Się na mnie wbić albo T N T se kupi. To ja kupię zbroję. A zapewne ma żelazny miecz. Błagam, nie miej żelaznego miecza. Please. Gościu. Co ty odwalasz? A no i będzie na mnie skakał. Gdy on będzie robił na mnie jakiegoś T N T jumpa, to on chce mnie fireballem zabić. Błagam, wal tego fireballa, tylko go stracisz i sam zlecisz. Palam butterfly'a. X D, co on zrobił? Za chwilę sam zdechnie. A nie tego łóżka strasznie mocno, bo nie chcę łóżka stracić. Jest, dostał. Łatwo. Łatwo z tobą. Byczku, trzy H P. Zdychaj. Giń. Pójdzie bokiem. Nie, i straciłem łóżko. Przegrana. Nie mam szans. Nie przyszedł. Dzięki ci. On tu ciągle jest, ja to wiem. On mi nie odpuścił. Błagam. Błagam, żeby go tu nie było. Jeśli go tu nie ma, jestem mega szczęśliwy. Nie mam bloków. Jest! On zginął! On zginął wtedy. Żelazny miecz. Bloki. Ale stres teraz mam mega. Refilki dwa. I fireball. Leci do mnie ktoś.
Dobra. Ja też chwilę zjem. Jest. Ajajaj. Jest. Jeszcze kto został? Jeszcze biały. Gdzie w ogóle jest biały? Jest! To chyba najdłuższa gra, jaką kiedykolwiek grałem w Bedwarsach. No, teraz idzie się zemścić. Leci na mnie, on mi nie odpuści. Chodź tu. Co za śmieć! No i na łóżko. Nie zwalę go z moimi umiejętnościami, których nie mam. Nie no, naprawdę. Nie wierzę. Oni tam się tłuką. Ja na tym skorzystam. Uzbroję się. dwanaście złotych, okej. O kurde. Co jeszcze kupić? Bloki na pewno. Ej, przecież tu mam dostęp do diamentów. Ja tu mam dostęp do diamentów. Cztery, let's go. I tylko biały już został, let's go. Mam szansę to wygrać. Teraz będzie się stakował zapewne. Dobra, bierzemy fireball. Błagam, żeby tylko teraz w jakimś głupim momencie się nie wywalił z tym. Gdzie biały ma bazę? Nie no, ma łóżko, niech to. Dwa diamenty, kupuję ochronę. Już gram jak totalny noob. Zbieram się, ile wejdzie. On tu idzie. To jest pewne. On chce mnie zniszczyć. No jaka długa gra. Dobra. To jest ten czas. Idziemy na bitwę.
Jak mi serce bije. Nie wie, że ja na niego idę chyba. Jak mi serce bije. Teraz zapewne spróbuję jakoś. Jeszcze niebieski jest? Nie. Błagam, żeby, nie, żeby niebieski z... O, nie ma już niebieskiego. Kiedy deathmatch? Ja chcę czekać na deathmatch. Znaczy nie mam szans. Nie zniszczę łóżka, za słaby jestem. On ma diaksowego seta. To ja uciekam i czekam na deathmatch. Tyle. Ja z nim nie dam rady, jak on ma tego seta. Już walę łóżko. Jedyna moja szansa to jest deathmatch. Nie no, on mnie goni ciągle. Nie mam łóżka, już mnie to nie obchodzi całkowicie. I tak to przegrałem. Przegrałbym. Z moim brakiem umiejętności. Błagam, żeby on był jakimś noobem. Nie, nie jest noobem. I on ma jakiegoś knockbacka! Ajajaj. Dobra, jestem znowu. Uff. Pyk, pyk. Tamten będzie. Nie, najgorsza mapa. Jedna z gorszych map. Nie! Już gra przegrana! Niech to. Gdzie? Co, on poszedł sobie? Okej, nie wnikam. On mi zniszczył łóżko, to i ja jemu. A, już ktoś mu zniszczył. Nie, no i teraz czerwony jeszcze na mnie? A nie, jednak nie.
Wiedziałem, wiedziałem, że ktoś tu był. Skąd? Dobra, jesteśmy znowu. Oby mi w końcu wyszło, bo ja już naprawdę mam dość Bedwarsów. Pyk. Walać to. Dobra, chyba mam kolejnego. Zbiera sobie, nie kolejnego, tylko pierwszego, co ja gadam. Bo mamy kogoś, kto sobie długo zbiera temki. Będzie siedział ciągle w tej bazie. Jak on tak szybko? Tyle się dobudował. Pan Sekatorek. X D. Jaki nick. O, ty też walisz high grounda. Przesadził z tym high groundem, czy co on gra w Fortnite? Cheater! Cheater na bank. Tak dziwnie się chłop rusza. Nie no, co ja zrobiłem? Dobra, jedziemy znowu. Uff, może te, może w końcu pójdzie mi dobrze. A nie wywalam się po dwudziestu sekundach, koniec gry. Mam już naprawdę dość Bedwarsów. Co on odwala? X D i chłop teraz zeskoczy i będzie już prawie dead. Bro. Brach. Śmiało skacz. Ja poproszę. Fake killa mieć. Skacz. Chyba będzie miał rozpęd. <laughs> I dobuduję się do niego. Czy moja fejkama nie mam? Wiedziałem! Ale go poskładałem, dopiero teraz sobie zdałem sprawę. Sprawę jak ładnie. On mi zniszczył? To i ja mu zniszczę. On też się uzbroił, widzę. Na walkę ze mną. Wie, że jestem cał- wie, że jestem całkiem dobry w P V P, a nie jestem. Ja no i jeszcze dłużej będzie skakał. Zniszczę mu to. I widzisz, że widzisz, ziomek, nie masz gdzie lądować. Ja no ja!
Dobra. Uff. X D, czemu mi wywaliło tę wełnę? Na tej mapie, jak grałem w poprzednim odcinku, to pamiętam, że mi chyba dobrze poszło. To chyba na tej mapie. Tak, to była ta mapa. Jak on obudowywał? Błagam, błagam, błagam. Nie no i on ma teraz free most do mnie. Zauważył to? Nie zauważył. Nie wierzę w niego. Dobra, ja zbieram na żelazny miecz. Od razu go sobie zniszczymy. Zauważył jednak. Co on robi? Po co? Po co on to zrobił? Identycznie skończył, jakby i nie robił tego fireball jumpa. On grać nie umie, czy co? To on chce mnie zaczarować swoim, swoim, swoim brakiem skilla? No i znowu. Gościu, daj mi spokój. Błagam, błagam, nie zabij mnie. Błagam, muszę go... Nie no i przegrałem już. Jak on tak. I się wycofał, tak? Jak ja nie lubię takich ludzi. Nie tak ten typ ludzi wkurza. Nie no i se jeszcze zbroję kupił. Nie zdążę. Nie. Dobra. Oby tym razem się udało. Uff. Dobra.
No czemu każdy tu odwala takiego high grounda dziwnego? Nie, dzień pod bok, nie. E, a, każdy tu skacze. Jeden skakał, drugi skacze. O kurde. Najszy... Najkrótsza gra w historii, od kiedy gram. Dosłownie. Chyba jakiś rekord świata ustanowiliśmy. <laughs> Jedziemy, jedziemy. Uff, dobra, ostatnia gra. Jeśli mhm, musi teraz dobrze pójść, oby dobrze poszło. Bloki. Jeśli... Nie no, ja chyba niedługo kończę z Bedwarsami. Nie będę już więcej nagrywał z Bedwarsami, takie małe info. Chyba nie będę. Zależy, jak będzie wyglądał mój skill w przyszłości. Bo w ogóle grać, no bo na razie to w Bedwarsy grać nie umiem. A ten gość jest jakimś odpaleńcem. Przegraliśmy. Przegraliśmy to. Nie pokonam go. Dobra. To pa. Żegnam.